Ja podziękuję. Ja podziękuję. Proszę mnie nie ukatrupiać. Ja podziękuję.
Dobra.
Jeszcze to tym ruskim syfem.
Czekamy na innych sobie. Ja sobie otworzyłem. No troszkę są lagi, ale to chyba nie przeszkadza. Mm. Dobra. Dobra, czekamy jak już... Celuję, czy nie mam lagu?
Ale idiot.
Nie, no nie mam, co ty, nie. <laughs> Bro, jakie lagi. Ja dosłownie jak strzelam heada, to dosłownie potrzebuję tego ładować. Bro. Nie mogę dać trzy heady w tym samym momencie, bo mi jeszcze na nie nie załaduje.
I wygrałem łatwo.
Dobra, dołącz, postaram się trochę pograć.
I can't stop winning.
No, fajnie by było.
Wiem.
W sensie head headem, znaczy normalnie się gra, ale dosłownie ja, ja walę heada, a on dada po trzech sekundach.
Zaprosiłem cię do rundy.
Dobrze, babciu.
Oglądam. Chyba cię. A nie, to nie ty. Dobra. Let's go!
Mój się jeszcze chyba nie wyświetlił.
Gramy... Na co gramy?
Co mamy grać?
Gramy na noże?
Tak.
Jej! A jaką mapę?
No, arena.
Hmm.
A nie lepiej Backrooms? Nie no, żartuję.
No bo mnie troszkę ładuje, nie?
Mm, um, arena.
<laughs> I mnie dopiero władowało. <laughs> Helna!
O.
Bo ja jeszcze tu stoję. O. Ja nie mam lagów jakby co, nie?
Te...
Znaczy grać będę grała, ale to będzie taki problem, bo oni będą oddalać po trzech sekundach.
<coughs> Telefon mówię. To lekki problem, wiesz?
Oho! Ale gdzie ten jest? Nie skomentuję.
No nożyk metod!
Bro. Dobrze. E, teraz już na tej rundzie nie mam lagów, jak mnie załaduje.
This my... This my kill.
No super.
To tak samo Alex ma.
No widzisz, ale ja nie jestem Alex.
No nie masz kompa jak Alex.
No nie, bo jakby on zrobił live, to by miał...
Masz... To on by nie zrobił live'a, bo nie ma pięćdziesięciu subów.
Ale ja też nie mam. Dopiero mi zaliczyło chwilę, jak mu zrobiłem trzy bania.
Jak nie masz pięćdziesięciu, to jak możesz?
No bo ja mam, ja mam klienty. Klientów już sobie.
No.
Oj, no nie!
Zobaczymy, co będę miał pierwsze, Karambit czy Barison.
O!
Co będzie pierwsze, to kupię.
Golda...
Ej, a pokaż, pokaż golda na karambicie.
O!
Wyciągnij karam... Ujo, ładny!
Na, na Balisonie lepiej wygląda. I to kręcenie jest lepsze.
A Barison gorzej wygląda ogólnie. Tak.
Znaczy ogólnie tak, ale jeśli chodzi o brzmi, brzmie, dźwięk, to to brzmi syficznie. Bo mi się jeszcze live nie wyświetli.
Ale obym... Wolę, bo... Niech będzie Barison. Zobaczymy, co będę miał pierwsze w sklepie.
Dobra, jednak jest live. Znaczy ogólnie tak, ale jeśli chodzi o dźwięk, dźwięk, jak mamy trzy chwile.
Wiem, zakręcę kołem fortuny. Specyficznie.
Bo ten strzał troszkę z opóźnieniem leci, tak.
Ale obym... Wolę, bo... Niech będzie Barison.
<laughs> Niech będzie Barison.
Zobaczymy, co będę miał pierwszy w sklepie.
Dobra, jednak jest live. Znaczy ogólnie tak, ale teraz, teraz się poświecę jak mamy trzy serduszki.
Wiem, zakręcę kołem Wiem, zakręcę kołem fortuny. Ja P D, jaki idiota. Dobra.
Bo ten strzał troszkę z opóźnieniem leci.
Ale dam ci streama na Wolę, bo... Niech będzie Barison.
Niech będzie Barison.
Zobaczymy, co będę miał pierwszy w sklepie.
Dobra, jednak jest live. Znaczy ogólnie
Wiem.